Jest w życiu każdego z nas moment, w którym zmagamy się z iluzją kontroli. Być może przez dziesiątki lat budowaliśmy fortecę z naszych planów, naszych ambicji, naszego poczucia powinności. Wierzyliśmy, że jeśli tylko będziemy wystarczająco silni, wystarczająco zdyscyplinowani, życie ułoży się dokładnie tak, jak tego chcemy. I wtedy, nieuchronnie, przychodzi moment, w którym wszystko wymyka się nam spod kontroli i w tej utracie, w tej bezsilności rodzi się strach. Lęk, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że ponieśliśmy porażkę. Ale co jeśli ten moment nie jest końcem, ale faktycznie początkiem? Co jeśli prawdziwa wolność rodzi się nie z kontrolowania, ale z akceptacji tego, czego nie da się kontrolować? Dziś zanurzymy się w głębokie wody jungowskiej psychologii i stoickiej mądrości, aby zrozumieć, że odpuszczenie nie jest porażką, ale aktem najwyższej siły. Wiele z naszych lęków w późniejszych latach ma swoje korzenie w kryzysie powinności. Czujemy, że musimy coś osiągnąć, coś naprawić, by udowodnić, że nasze życie ma sens. To ciężar, który nosimy od wczesnej młodości, a im bardziej staramy się kontrolować, tym bardziej czujemy się bezradni. Jesteśmy jak pielgrzymi, ale nasza postawa jest jak u żołnierza, który wiecznie walczy o idealną wersję siebie. Carl Jung nazwał to zjawisko enantiodromią. Skrajność nieuchronnie prowadzi do swojego przeciwieństwa. Nadmierna kontrola i obsesja na punkcie bycia lepszym nieuchronnie prowadzą do chaosu i utraty sensu. Męczymy się, ale nie osiągamy spokoju. Prawdziwa siła nie tkwi w narzucaniu swojej woli, ale w akceptacji tego, co nieuniknione. To na tym fundamencie możemy zbudować prawdziwą wolność. Czy kiedykolwiek próbowałeś kierować rzeką, która zawsze płynęła własnym korytem? To syzyfowa praca. Prawdziwa mądrość polega na zrozumieniu, że nasza rola to nie kontrolować rzekę, ale płynąć z nią. Trace. W naszych próbach kontrolowania wszystkiego ukrywamy nasz cień, niezintegrowaną część nas samych. Ten arcykontroler przejmuje kontrolę, gdy czujemy, że tracimy grunt pod nogami. Jesteśmy jak bohater, który nie chce upaść, a nasza obsesja na punkcie sukcesu i doskonałości staje się maską dla słabości, które muszą zostać zaakceptowane, abyśmy mogli się rozwijać. Jungowskie ćwiczenie aktywnego wsłuchiwania jest prostą, ale głęboką techniką, która pozwala ci na dialog z cieniem zamiast walki z nim. Znajdź spokojne miejsce i po prostu zadaj pytanie swojemu wnętrzu, czego potrzebuję, czego się boję. Nie oceniaj odpowiedzi. Po prostu słuchaj. Nasza niezdolność do odpuszczenia kontroli często jest maską dla głębokiego strachu. Strachu przed bezbronnością, samotnością lub porażką. Własny cień goni nas w lustrze, którego nie widzimy.
Zintegruj go, a on przestanie cię prześladować. Świat płonie, a my szukamy spokoju. Stoicka diagnoza jest prosta. Rozróżnij, co jest w twojej mocy, a co nie. To klucz do spokoju i wewnętrznej siły. Marek Aureliusz proponuje prostą metodę trzech pytań, czy to jest w mojej mocy? Czy mogę to kontrolować? Jeśli nie, czy mogę to zaakceptować? Akceptacja nie jest kapitulacją, ale aktem potęgi, który uwalnia nas od niepotrzebnego cierpienia. Nasze uparte próby kontrolowania zewnętrznego świata, ludzi, wydarzeń prowadzą do frustracji i cierpienia. Jesteś jak kotwica w burzy. Nie walczysz z wiatrem i falami, po prostu utrzymujesz statek na miejscu, wiedząc, że burza w końcu minie. W pewnym momencie życia archetypowo stajemy się pustelnikiem lub mędrcem. Wycofujemy się. Może to być utrata, choroba, rozczarowanie. Mityczny upadek bohatera uczy nas, że moment, w którym tracisz kontrolę, może być faktycznie początkiem autentycznej podróży. Ból z powodu straty kontroli może być katalizatorem do znalezienia głębszego sensu i mądrości. Wiele osób po spełnieniu marzeń życia, jak przejście na emeryturę, kupno domu, czuje pustkę. Dlaczego? Ponieważ to, co myśleli, że da im szczęście, było tylko iluzją. Prawdziwe życie zaczyna się, gdy marzenia się kończą. Jesteś jak ziarno, które musi zostać zakopane, aby mogło rozkwitnąć. Nie widzimy piękna w tej ciemności, ale bez niej nie byłoby wzrostu. Stoicka filozofia mówi o amor fati, miłości do losu. To nie jest rezygnacja, ale pokochanie tego, czego nie można zmienić. A to radykalnie zmienia życie. To, co wydaje się być przeszkodą, może być kluczem do osiągnięcia celu. To paradoks wyzwolenia. Odpuszczenie kontroli nie jest słabością, ale najwyższą formą siły w walce z życiowymi trudnościami. Stoicy uczyli, że akceptacja losu pozwala na skupienie się na tworzeniu autentycznego życia, które jest w pełni nasze. Możemy kontrolować nasze reakcje, nasze myśli, nasze wybory, a nie zdarzenia. Jesteś jak artysta, który tworzy arcydzieło z gliny, wiedząc, że nie ma kontroli nad jej fakturą. Prawdziwa sztuka polega na pracy z tym, co masz, a nie na walce z tym. Nasze wyobrażenia o przyszłości to nasz archetyp idealnego życia. Trzymanie się tych starych wizji blokuje rozwój i poczucie sensu w teraźniejszości. Życie nie jest zbiorem oczekiwań, ale szeregiem niespodzianek. Umiejętność ich przyjmowania prowadzi do prawdziwego spokoju. Rozpamiętywanie przeszłości, jak psychologiczna guma do żucia, w tym przeszłych błędów, odbiera nam energię potrzebną do budowania teraźniejszości. Zamiast tego spójrz na swoje życie bez lęku, poczucia winy lub żalu, ale z mądrością i akceptacją.
Twoje stare oczekiwania są jak stara mapa. Nie ma już sensu, gdy rzeka zmieniła swój bieg. Musisz stworzyć nową mapę, która odzwierciedla teren, na którym jesteś teraz. Prawdziwa zmiana zaczyna się, gdy przechodzimy od życia w uścisku do życia w tańcu. Uścisk to kontrola, to opór. Taniec to opanowanie i akceptacja. Pozwól sobie na bycie. Zamiast nieustannego robienia, odkryj swój wewnętrzny rytm, który jest niezależny od chaosu świata zewnętrznego. Prawdziwy spokój nie jest końcem, ale początkiem głębszej radości, która rodzi się z braku walki. To radość akceptacji. Jesteś jak statek, który ląduje na wodzie, nie na betonie. Akceptacja daje ci miękkie lądowanie. Na koniec przypomnę słowa Carla Junga. Nie chodzi o to, aby osiągnąć doskonałość, ale o to, aby stać się pełnym. Może nasza obsesja na punkcie kontroli była tylko naszą ścieżką do tego, by w końcu zrozumieć, że prawdziwa siła tkwi w tym, aby być, a nie kontrolować. I jeśli prawdziwy spokój nie jest końcem podróży, ale jej celem, a ból utraty kontroli był tylko sygnałem, by wrócić do domu, do siebie.